Hejka, przygotowałam dzisiaj filmik o procentach, w którym omawiam sposoby, dzięki którym łatwiej sobie poradzicie z zadaniami maturalnymi. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od tego, jak obliczać procent danej liczby i zrobimy to na przykładzie. Więc mamy obliczyć 30% liczby 50, więc zapisujemy sobie, że to będzie 30% razy 50. I 30% zamieniamy sobie na ułamek. Wiemy, że to będzie 30 setnych. Możemy sobie zapisać to jako 0,3 razy 50. I wiemy, że to będzie równe 15. Więc widzimy, że taktyka jest taka, że zamieniamy ten procent na ułamek, a następnie mnożymy przez tą liczbę. I warto jeszcze pamiętać, jak mamy na przykład 2% liczby 40, to zapisujemy to jako 0,02, bo to będą 2 setne. Czyli pamiętajmy, że tutaj musi być to jeszcze jedno 0. I mnożymy to razy 40 oczywiście, więc to nam da 0,8. Czyli mówiąc ogólnie, jeśli mamy jakieś p procent, to zamieniamy to na p setnych. I wtedy to p setnych mnożymy przez jakąś liczbę, której procent chcemy obliczyć. No i teraz będziemy chcieli wyliczyć liczbę, której procent mamy podany. Więc na przykład wyznaczmy sobie liczbę, której 30% jest równe 5. Czyli zapisujemy to w ten sposób. Jeśli weźmiemy sobie liczbę szukaną, oznaczymy x, to piszemy x kreska. Zastosujemy tutaj sposób na proporcjach, czyli x to będzie nasze 100%, a my mamy podane 30% liczby 5. Czyli liczbę zapisujemy sobie pod tym x, a procenty pod procentami. I teraz metodą proporcji to wyznaczamy, czyli mnożymy x razy 30 i 5 razy 100. Czyli 30% x to będzie 100% razy 5. Możemy to sobie jeszcze zapisać, że x to będzie 100% razy 5 i dzielone przez 30%.
Widzimy, że sobie tutaj właśnie podzieliliśmy przez 30%. I teraz widzimy, że te procenty się nam skrócą. Tutaj zera nam się skrócą. Czyli ostatecznie zostanie nam x równy 50 trzecich. Czyli liczba, której szukaliśmy, to będzie 50 trzecich. Czyli widzimy, że tutaj metodą proporcji ładnie nam to wychodzi. Teraz mamy pytanie, jakim procentem liczby A jest liczba B. Więc tutaj będziemy stosować taki wzór. B dzielone przez A razy 100%. Czyli na przykład wyliczmy sobie, jakim procentem dwójki jest trójka. Czyli bierzemy A równe 2 i B równe 3. I wstawiamy sobie, B to będzie 3, A to będzie 2, 3 drugie razy 100%. I teraz sobie to wyliczamy. Widzimy, że będziemy mieli 300 dzielone na 2, czyli łącznie 150%. Czyli widzimy, że trójka to jest 150% liczby 2. I tutaj mamy pytanie, o ile procent mniej albo więcej. No to zróbmy sobie takie przykładowe zadanie i napiszmy, o ile procent 200 jest mniejsze od 300. I teraz szukamy, co będzie naszą podstawą. Widzimy, że to 300 to będzie nasza baza, czyli będzie to równe 100%. Znowu układamy sobie takie proporcje, że 300 to będzie 100%. I teraz pytanie, 200 to będzie ile procent? Więc tutaj wdajemy sobie x. I znowu proporcjami to wyliczamy, czyli mnożymy sobie 200 razy 100% równa się 300x. Tutaj na krzyż mnożymy i otrzymujemy teraz x równy. Widzimy, że musimy to wszystko stronami podzielić przez 300, więc sobie zapisujemy 200 razy 100% przez 300. I teraz zera nam się skracają. I co nam z tego zostaje? X równa się 200 przez 3%.
Możemy sobie wyliczyć, że to jest w przybliżeniu 67%. Ale to jeszcze nie jest koniec, ponieważ mieliśmy napisać o ile procent mniej. Więc teraz jeszcze musimy od 100% odjąć te 67%. I zostaje nam z tego 33%. Możemy też tutaj pójść w odwrotną stronę i najpierw sobie odjąć od 300 200 i widzimy, że daje nam to 100. I teraz sobie policzyć podobnie jak w trzecim przykładzie i podzielić 100 przez 300 i to wszystko pomnożyć przez 100%. I to nam da 100 przez 3%, czyli w przybliżeniu 33%, tak jak mieliśmy poprzednio. A teraz pójdźmy w drugą stronę i pytanie jest, o ile procent 300 jest większy od 200. Więc teraz znowu tym pierwszym sposobem zapisujemy sobie proporcje. Widzimy, że bazą naszą będzie teraz 200, więc zapisujemy 200 to nasze 100%. I teraz 300 to będzie x. Znowu na krzyż wymnażamy i otrzymujemy, od razu podzieliłam przez 200 i wyjdzie 300 razy 100% przez 200. A z tego mamy 150%. I tak jak poprzednio, znowu sobie musimy tutaj coś odjąć, tylko tym razem, skoro mamy większe, to od 150% odejmujemy 100%. Teraz mamy, ile ta właśnie nadwyżka ma, czyli to będzie 50%. No i teraz jeszcze ten drugi sposób, czyli najpierw odejmujemy od 300 200, to wiemy już, że da nam to 100. I teraz dzielimy 100 przez 200, czyli to mniejsze tym razem, i mnożymy przez 100%. I tutaj otrzymujemy 100 drugich procenta, czyli znowu 50%.
Ok, a teraz pokażę taki łatwy i szybki sposób na zmiany procentowe. Czyli coś wzrosło o 10%, zmalało o 4% i tego typu rzeczy. Więc możemy sobie zapisać, że jeśli coś wzrasta o jakiś procent, no weźmy sobie właśnie o 10%, to wtedy sobie zapisujemy, że to będzie 1,10x. A jak coś maleje o 10%, to będzie 0, i teraz odejmujemy to 10 od 100, czyli zostaje nam 90 x. I tak samo mamy na przykład, jak wzrośnie o 2%, to mamy 1, i teraz dodajemy 2%, czyli 0,2. I tak samo jakbyśmy mieli jeszcze, że zmalało o na przykład 4%, to wtedy piszemy tym razem 0, i teraz od 100 odejmujemy 4, zostaje nam 96. Czyli możemy sobie to też inaczej zapisać i możemy to też łączyć. Weźmy sobie najlepiej przykład jakiś. Ok, teraz mamy cenę jakiegoś przedmiotu, która raz była obniżana, raz podwyższana o daną ilość procent. I teraz jest pytanie, o ile ostatecznie się zmieniła ta cena, o ile procent zmalała albo wzrosła. Więc sobie zapisujemy. Pierwszym, jeśli podniosła się cena o 5%, to znaczy, że mamy 1 plus 5, czyli 1,05. Tutaj mamy obniżona o 10%, czyli od 100 odejmujemy to 10 i zostaje nam 0,90. Tutaj mamy podwyższona o 20, czyli 1,20 i obniżona o 18. Od 100 odejmujemy 18, co nam da 82. I teraz wystarczy, że to wszystko sobie pomnożymy, czyli 1,05 razy 0,9, 1,2 i razy 0,82. X to będzie równe jakieś 0,93, oczywiście w przybliżeniu x, czyli ostatecznie ta cena, widzimy, że jeśli było cały x, czyli 1x, a teraz mamy 0,93x, to znaczy, że cena zmalała o 7%.
I mamy teraz przykładowe zadanie. Mamy pensję pana X wyższą od średniej krajowej o ileś procent, a pana Y niższą od średniej krajowej też o ileś procent. Mamy wyliczyć jakieś zależności. W pierwszym punkcie mamy pensja pana X jest wyższa od pensji pana Y. Czyli teraz sobie możemy zapisać, że pensja pana X jest o 50% wyższa. I teraz naszą podstawą będzie ta średnia krajowa, która ma 100%, a pensja pana X wiemy, że będzie o 50% wyższa, czyli możemy sobie zapisać, że to będzie 150% jakiegoś K, czyli naszej średniej krajowej. I zrobimy to samo z Y, to będzie, tylko tutaj mamy niższe, dlatego od 100% odejmujemy 40 i zostaje nam 60% K. No i teraz sobie jeszcze to możemy zapisać inaczej, że x to będzie na ułamek zamieniamy, czyli będzie to 1,5 K i y to będzie 0,6 K. I teraz pytania o jakiejś zależności mamy. W pierwszym mamy pensja pana X jest wyższa od pensji pana Y i pytanie o ile. Więc wystarczy, że podzielimy x przez Y i wtedy otrzymamy coś takiego, że to będzie 1,5 razy k przez 0,6 razy k, czyli k nam się skróci tutaj i zostaje nam 2,5. Czyli znowu możemy sobie zapisać, że to jest 250%. Czyli jak mieliśmy 100%, a jest 250, no czyli ta pensja jest o 150 wyższa. Czyli odpowiedź C. I teraz w drugim punkcie robimy to samo, tylko zamieniamy miejscami i teraz mamy y przez x i to będzie równe. Mamy 0,6 przez 1,5 i to będzie równe 0,4, czyli to się równa 40%. Czyli widzimy, że od 100 zmalało o 60%, bo mamy 40. Czyli ta pensja będzie niższa o 60%. I teraz zadanie jeszcze na lokaty. I teraz mamy wzór w tablicach maturalnych, który właśnie zapiszę. Więc po prostu podstawiamy do tego wzoru.
I mamy teraz Kn równa się K0, bo nie mamy tego nigdzie podanego, ale mamy to P i N. Wiemy, że P to będzie 3 przez 100, a N to będzie 10, bo mamy 10 lat. No i teraz sobie to zapisujemy. To będzie K0, 1 plus 3 setne to będzie 103 setne, czyli inaczej zapisując 1,03 i to wszystko jeszcze do potęgi dziesiątej. No i teraz musimy znaleźć zależność. Mamy po 10 latach oszczędzania kwota na lokacie będzie większa od kwoty wpłaconej, czyli musimy podzielić Kn przez K0. Czyli zapisujemy Kn przez K0 to będzie równe. No i teraz musimy wyliczyć 1,03 do potęgi dziesiątej. No i tutaj mała podpowiedź, jak to policzyć na kalkulatorze, więc bierzemy sobie to 1,03 razy i teraz równa się cały czas liczymy 9 razy. I to będzie poprawny wynik wtedy. Więc widzimy, że to w przybliżeniu da nam 1,34, co się równa 134%. Czyli jak było wcześniej 100, teraz mamy 134, to znaczy, że będzie większa o 34%. Czyli odpowiedź B. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.